Hej kochani, witam się z Wami w nowym filmie. Dzisiaj mamy mierzymy. Wszystkie ubrania są z Sinsaya, z wyprzedaży. Są tu różne rzeczy, są kurtki, płaszcze, swetry, marynarka, koszule. Także taki różnorodny mierzymy. I jak zawsze pokażę Wam najpierw, co kupiłam, a potem wszystko będę dla Was mierzyć. Więc tak, pierwsza rzecz to jest taka koszulka na ramionczkach z taką koronką tutaj, trochę w takim bieliźnianym stylu. Natomiast to bardzo fajnie wygląda pod swetry, to bardzo fajnie wygląda pod marynarkę, to bardzo fajnie też wygląda solo, latem do shortów uważam też, że bardzo fajnie się sprawdza. Wzięłam czarną, jeszcze były różne kolory, to też nie było drogie. Wszystkie rzeczy Wam postaram się podlinkować, mam nadzieję, że jeszcze będą. Będę Wam mówić, jakie mam rozmiary, natomiast na tej metce nie ma cen z wyprzedaży, więc tak jak mówię, podlinkuję Wam, to będziecie mogły sobie pooglądać. Ja wzięłam rozmiar XL, także tak to wygląda. Pierwsza rzecz. Wzięłam dwie takie same koszule, jakby tego samego kroju, tylko w dwóch różnych kolorach. Jedna jest biała, druga jest niebieska. Bardzo mi się ten kolor niebieski spodobał. To jest taka koszula oversize'owa z jedną kieszonką, z podwijanymi rękawkami. I to jest taki typ koszuli, jakbyście ubrały koszulę od swojego mężczyzny. Taka oversize'owa do jeansów, do shortów, wiecie, ja lubię bardzo koszulę. Także przymierzę sobie za chwilę jedną z tych dwóch. Mam nadzieję, że będzie dobra. Ogólnie wszystkie te rzeczy miały naprawdę dobrą cenę. Za wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj pokazuję, zapłaciłam około 500 zł, także naprawdę jak na taką ilość rzeczy, moim zdaniem jest niedużo. Koszule są fajne, nie jest to 100% bawełna, ale na przykład, wiecie co, powiem Wam, że po raz kolejny przyszła tak zgnieciona, znaczy paczka z rzeczami, które przyszły z Sinsaya, były tak zgniecione, że no musiałam delikatnie je rozprasować, tak uważnie, wiecie, żeby się nic nie stało. Więc... Ale super się prasuje, to nie jest 100% bawełny. Zaraz Wam powiem, jaki tu ma skład ta koszula. Ale naprawdę jest bardzo przyjemny materiał. Ja też nie lubię do końca takich typowo bawełnianych koszul, dlatego że one bardzo szybko się gniotą i bardzo trudno się prasują. Słuchajcie, nie wiem, gdzie tu jest skład, bo tu oczywiście jest cała książka w milionie języków. Nie wiem, natomiast w dotyku czuć, że jest to, tak wydaje mi się, coś z czymś delikatnie, z domieszką czegoś sztucznego. No, mówię, super się prasuje i jest bardzo miłe w dotyku. Kolejną rzeczą jest marynarka. Taka beżowa, klasyczna marynarka zapinana na jeden guzik. Widzicie, jak zgniecione są te rękawy tej marynarki. Bałam się prasować, więc no trudno, będę mierzyć taką pogniecioną.
Aha, to jest rozmiar XL, a koszule też są XL. Taka marynarka, tak jak mówię, klasyczna, tutaj z tyłu ma takie dwa rozcięcia, one są tylko zaszyte teraz, wiecie, jak to te rzeczy, płaszcze czy marynarki mają często to pozaszywane. Z kieszonkami tutaj. No i powiem Wam, całkiem przyjemny materiał. Gdyby nie była taka wygnieciona, to nawet wyglądałaby na taką, znaczy wyglądała, jest, powiem Wam, taka nie sinsejowa, wiecie, nie jest taka tandetna w dotyku i też nie wygląda tak tandetnie. Naprawdę bardzo fajne. Bardzo fajny sweter udało mi się upolować i to jest, słuchajcie, sweter z dodatkiem wełny. Wzięłam rozmiar M, to jest nawet takie oznaczenie, widzicie? Sinsay Wool Blend. I on jest taki, takie wzory azteckie, może tak można by to było nazwać. Długi rękaw, jest naprawdę taki gruby, mięsisty, można go nosić potem na wiosnę jako tak tylko sobie narzucić właśnie na koszulę czy na jakąś koszulkę do jeansów, super będzie wyglądał. Bardzo mi się podoba, bardzo ładny kolor ma i też te wzory są takie, wiecie, że tak powiem, do wszystkiego będą pasowały, nie są jakimiś zobowiązującymi wzorami. Kolejny sweter, na stronie mi się dużo bardziej podobał, jak przyszedł to tak średnio. Taki ecru z takimi dużymi guzikami, wiecie, że ja lubię takie guziczki. <laughs> Ma tutaj kieszonki z przodu, długi rękaw, bardzo też przyjemny jest w dotyku, natomiast to już nie jest wełna, to już jest coś <laughs> tańszego, też jest bardzo zgnieciony niestety. Dobra, dalej mamy taką kurtkę. Była w naprawdę fajnej cenie i powiem Wam, że jak ją wyciągnęłam z paczki, to ten kożuszek jest naprawdę przyjemny i nie jest też taki, bo wiecie, są różne te takie sztuczne kożuszki, niektóre są takie dotknięcie, to jest aż takie nieprzyjemne, a ten w dotyku jest jak prawdziwy, naprawdę. I cała ta kurtka od spodu jest wyłożona takim misiem, także na pewno będzie mega ciepła. I w takim już kolorze też coś innego, bo przeważnie te kurtki są właśnie czarne albo jakieś brązowe, beżowe, a ta taka różowa coś innego, a te paski ma tutaj taką imitację jakby skóry i to jest brązowe, a to jest jakby imitacja zamszu. Kolejny płaszczyk bardzo mi się spodobał na stronie. Zamówiłam rozmiar XL, czyli 42, jeszcze był 2 razy XL. I on jest, zobaczcie, ciężki w ogóle. Wykończony tak na surowo, widzicie? Nie ma tutaj żadnej takiej ramówki, żadnego obszycia, tylko jest tak ucięty. Bardzo mi się to spodobało. Jest na podszewce, sam ten materiał jest taki naprawdę gruby, ciężki i myślę, że on będzie ciepły, jest związany, z tyłu też wygląda, tu ma takie zakładki, jak taki typowy płaszczyk.
I ostatnia rzecz to jest kurtka. Też wpadła mi bardzo w oko, bo ona jest taka jakby bardziej oversize'owa, ale też możecie sobie tutaj ściągnąć na środku zameczkiem i bardziej ją dopasować w pasie. Mam rozmiar też 42, czyli XL. I to jest największy rozmiar. <laughs> Bardzo fajna. Ładny, ładny ten zamek ma w ogóle ładne takie wykończenie, widzicie? Nie wygląda naprawdę tak tanio. Powiem Wam, że ostatnio jak robiłam mierzymy, to już Wam mówiłam, że Sinsay czasem mnie tak pozytywnie zaskakuje, że ma naprawdę bardzo fajne rzeczy w super cenie, które jakby moim zdaniem nie odbiegają od innych sieciówkowych rzeczy za 2 lub nawet 3 razy taką kwotę. Dobra, kochani, no to mierzymy. Dobra, słuchajcie, zaczęłam od końca, od tych ciepłych rzeczy, czyli od kurtki. Przesadziłam z rozmiarem, jest sporo za duża, mimo że mam ubraną ją na t-shirt. Powiem Wam tak, że no niestety dzisiejsze mierzymy jest tutaj w prawie wyremontowanej sypialni. Nie pomyślałam o tym, że tutaj mam niestety tą czarną ścianę i czarnych rzeczy nie będzie dobrze widać. Natomiast ta kurtka jest błyszcząca, więc mam nadzieję, że coś zobaczycie. Jest strasznie wielka, zobaczcie, ja się tu kończę i tu jest ta kurtka. I tak jak mówię, mimo że ona ma być taka oversize'owa, to po prostu jest za duża. Tu możecie sobie ściągnąć tą kurtkę w pasie, tak wam pokazywałam. Ale to i tak troszeczkę moim zdaniem nie wygląda. Rękaw jest ok, także rękaw jest naprawdę długi, także dla wysokich osób z długimi rękami będzie ok. Na pewno brakuje mi tutaj troszeczkę kaptura, ale naprawdę jest bardzo fajna, jest długa. Zobaczcie, tutaj sięga do połowy uda, naprawdę spoko długość i bardzo fajny jest ten materiał. On będzie też fajny, bo on jest taki, wiecie, śniego i wodoodporny. Naprawdę fajna. Zobaczę, czy jest dostępna w rozmiarze mniejszym i chyba sobie zamówię mniejszą, bo jest naprawdę ekstra. A wiecie, że ja ostatnio głównie chodzę w takich oversize'owych bluzach i tu wszystko fajnie by mi się zmieściło. Także naprawdę fajna, bardzo fajna kurtka, bardzo ładnie uszyta. No czarny też każdemu pasuje. Ten taki efekt połysku też jest teraz modny. Naprawdę, naprawdę fajna i naprawdę jest ciepła. Chwilę w niej jestem i jest mi po prostu gorąco. Bardzo, bardzo fajna kurtka. Jeszcze raz tak wygląda z tyłu. Tutaj można właśnie jeszcze bardziej to umarszczyć. O. A tego z tyłu tak nie będzie widać. Ale tak wygląda. Tak wygląda z przodu. Brakuje mi tu kieszeni. Ja lubię mieć takie kieszenie, że sobie tutaj włożyć gdzieś ręce, a kieszenie są tylko tutaj. Tak są wywinięte. Fajnie to wygląda. Naprawdę fajna. Mega fajna kurtka. Zaraz jak tylko skończę nagrywać, zaraz wchodzę na stronę Sinsaya i jeżeli będzie mniejszy rozmiar, czyli musiałabym mieć rozmiar, zaraz sprawdzam, chyba L-kę.
Tak, L-kę bym musiała wziąć, nie XL-kę. To zamawiam, bo naprawdę jest fajna i ona była w super cenie. Dobra, kolejną rzeczą jest płaszcz, jak już tak lecimy od końca, którego jestem bardzo, bardzo ciekawa. Też powiem Wam, że ja tak byłam napalona ostatnio na płaszcz. Pamiętacie, robiłam też takie mierzymy płaszcze i kurtek z czego to było wtedy? Z Sinsaya. Nie, z Reserved. I nic na mnie nie pasowały. Powiem Wam szczerze, że ja ogólnie przy swojej figurze rzadko kiedy pasuje mi płaszcz, przeważnie jednak jakaś dłuższa kurtka, chyba że to jest coś typu oversize'owego, nieściąganego w pasie. Ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Opowiem Wam, bardzo długi rękaw. Jak się, słuchajcie, patrzę, przyglądam się w szybie, jest ciemno i się widzę, nie mam tu lustra. No powiem Wam, że wygląda całkiem spoko. Co myślicie? Zobaczcie, jaki ma długi rękaw. Jestem w szoku. <laughs> Dlatego, że wiecie, że ja z tymi moimi rękami zawsze mam problem. A jeszcze takie sportowe kurtki to są przeważnie ok, ale właśnie jakieś płaszcze, marynarki, no to z tym rękawem jest duży, duży problem. Też jest naprawdę taki mięsisty ten materiał, bardzo przyjemny, coś takiego ala polarowego to jest super. Bardzo fajny, bardzo fajny płaszcz. Ja w ogóle nie pomyślała, że to jest płaszcz Sinsaya. Bardzo fajnie. Tak wygląda z tyłu. Wiem, czy będziecie mnie całą nie będziecie mnie widzieć, ale jest naprawdę, naprawdę długi. Tutaj wszystko fajnie się układa. Bardzo fajny płaszczyk. Bardzo mi się podoba to, że jest takie wykończenie na surowo i też będzie bardzo fajnie wyglądał do tenisówek. Wiecie, nie ma takiego charakteru bardzo, bardzo eleganckiego. Będzie super wyglądał. Aha, ja sobie nie pozapinałam wszystkich guzików. <laughs> O, bardzo fajny płaszczyk. Super. Jakiś fajny szalik tutaj, apaszka, czy nawet na przykład golfik. I wszystko też będzie tutaj fajnie wyglądać. Bardzo, bardzo, bardzo fajne. Aż powiem Wam, potem sobie zajrzę jeszcze raz na ceny, bo jestem bardzo ciekawa, ile on kosztował, bo jest naprawdę rewelacyjny. Polecam Wam gorąco. Trudno mi powiedzieć, jak będzie się sprawdzał ten materiał. Na pewno jest ciepły ten płaszczyk i ma naprawdę bardzo fajny krój i taki inny właśnie przez te cięcia. Dobra, to kolejna kurtka to jest ten kożuszek.
Ale to jest przyjemne, słuchajcie. No, rękaw też jest ok, zobaczcie. Super to jest, bardzo, bardzo mi się to podoba. I też jest dobre, zobaczcie, mogę się spokojnie zapiąć, bo powiem Wam, że często jak mierzyłam tego typu kurtki w innych markach, to nie wiem, jest tak to krojone, że tak, tutaj jest na mnie dobre, a potem to się tutaj tak mega zwęża, że tutaj jest na biodrach mega dopasowane i no nie wygląda to dobrze. Zobaczcie, naprawdę fajna, fajnie skrojona kurtka. Można sobie tutaj tak bardziej rozpiąć i dopasować. Można sobie to całkiem tak pozapinać, wiecie, zależy jak kto lubi. Ja raczej wolę taką rozpiętą. Długi rękaw, bardzo fajnie wygląda. Milusie, tak wygląda z tyłu. Też ma taką fajną długość, nawet dla wysokich osób, że ta długość jest taka, wiecie, zasłaniająca biodra i też to fajnie. A fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba. Minus jest na pewno taki, że tutaj będziemy zostawiać makijaż na takim jasnym kożuszku. A tak od razu Wam podpowiem, wszystkie kurtki, kołnierze, jak macie pobrudzone z pudru, chusteczki do demakijażu, wszystko pięknie schodzi i czasem nawet jak zapierałam jakimś mydłem, tutaj w jakichś czarnych kurtkach to nie schodziło, a taką nawilżoną chusteczką do demakijażu bardzo fajnie wszystko tutaj schodzi, także nawet z takiego kożuszka, bo też już miałam i mogę Wam <laughs> polecić. Naprawdę bardzo fajna kurtka. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba to, że Sinsay robi dłuższe rękawy na długie ręce, na wysokie osoby. Zobaczcie, bardzo fajna i taka twarzowa, bardzo ładny jest ten różowy kolor, taki jakby brudny róż, więc też nie jest taki, wiecie, krzykliwy. Można sobie dopasować go do wielu, myślę, kolorów i do wielu stylówek. Nawet na sukienkę będzie fajnie wyglądała taka kurtka. Bardzo fajnie. Dobra, kochani, to chyba teraz przymierzę koszulę, potem przymierzymy ten czarny top i potem na ten top już sobie przymierzymy <laughs> marynarki i swetry. Ok, top wygląda w ten sposób. Ściągnęłam sobie ramionczka tutaj ze stanika, więc coś tu może wystawać, żeby tutaj nie psuło tego efektu. Bardzo fajny jest ten top. Wszystko fajnie leży, mógłby być nawet też rozmiar mniejszy. No z tym Sinsayem zawsze mam problem, bo zawsze wydaje mi się, że ma mocno zaniżoną rozmiarówkę i zawsze zamawiam większe, a potem się finalnie okazuje, że mogłabym spokojnie zamówić rozmiar mniejszy. Także taki top ma fajną długość. Naprawdę, takie dłuższe są te rzeczy moim zdaniem dla wysokich osób. Takie troszeczkę dłuższe rzeczy wyglądają na pewno dużo korzystniej dla figury. Dobra, kochani, to teraz tak, na to sobie narzucę marynarkę i zobaczymy, jak ta marynarka O, widzicie, jak to fajnie wygląda? Taki bieliźniany jakby top. I na to marynarka. Marynarka też jest na mnie za duża, bo ja nie lubię zapinać marynarek, lubię, jak ona jest rozpięta, a długi rękaw, podkreślam to po raz kolejny, każdą rzecz, którą do tej pory przymierzyłam, ma naprawdę długi rękaw, ja zawsze na to zwracam uwagę, dlatego że zawsze jak coś przymierzam, to jak już włożę rękę i widzę, że ten rękaw po prostu się gdzieś tutaj kończy, to już nawet nie przymierzam dalej. Więc w związku z tym, że ten problem jest cały czas w większości sklepów, jak włożę, nie wiem, czy na przykład spodnie, czy właśnie coś z długim rękawem i ten rękaw jest dla mnie długi, nie? Czy czwarte, to zawsze jest o wow, <laughs> długi rękaw. Bardzo fajna jest ta marynarka, natomiast wychodzi dość duża, więc spokojnie mogłabym mieć rozmiar mniejszy. Ten rękaw jest aż dla mnie, powiem Wam, taki naprawdę długi. Nigdy w życiu nie miałam chyba żadnej marynarki z tak długim rękawem. Tak wygląda z tyłu. Nie wiem w sumie, jak wygląda z tyłu, bo się nie widzę. To wiadomo jest do wyprucia, jak się zostawia. Ja nie będę jej zostawiać na pewno, bo jest dla mnie za duża. I też wydaje mi się, że ten beżowy kolor nie jest dla mnie korzystny, że to nie jest ten beż. Nie mój odcień, metka, nie mój odcień beżu. Ale podoba mi się takie zestawienie. Marynarka, taki top z koronkowym wykończeniem. To też będzie właśnie fajnie wyglądało do jakiegoś takiego swetra czy rozpinanego, żeby to tylko tak wystawało, czy właśnie do takich kardiganów. Dobra, więc jeszcze raz tak wygląda marynarka. Ona ma też takie obszywane guziczki na rękawach i ten guziczek taki obszywany jeden tutaj do zapięcia. Ale całkiem przyjemny jest ten materiał. Jakby mi ktoś dał do ręki tą marynarkę, to bym i powiedział, że nie wiem, to jest na przykład Zara albo H&M, Reserved, to bym spokojnie uwierzyła. Naprawdę bardzo, bardzo fajny jest ten materiał. I ja wzięłam rozmiar XL, także spokojnie L-kę albo nawet M-kę mogłabym wziąć, bo naprawdę dość spore wychodzą te rozmiary. Dobra, to teraz sweter z wełną. Jestem ciekawa, czy będzie gryzł. Okej. O, taki kolor beżu wydaje mi się, że bardziej mi będzie odpowiadał. Teraz zobaczymy. Ale fajny jest. O, a ten rękaw już jest krótki. Już nie jest taki długi jak tam w tamtych rzeczach. O, tu akurat wydaje mi się, że do takiego rodzaju swetra z takim wzorem ta koronka tutaj moim zdaniem nie pasuje i się gryzie. Na pewno dużo, dużo fajniej będzie wyglądała do jednolitego swetra. Tak to wygląda. Naprawdę powiem Wam, super jest ten sweter. Dla mnie ma trochę przykrótki rękaw, tak dosłownie o 2 cm, No ale ja, tak jak mówię, mam wybitnie długie ręce, jestem wysoką osobą, tak dla przypomnienia mam prawie 1,80 m wzrostu. Tak to wygląda, tak wygląda ten sweter z tyłu. Też ma taką naprawdę fajną długość. Aha, i co najważniejsze, słuchajcie, nie jest gryzący, jest taki, wiecie, no wiem, że też każdy ma inny poziom tego takiego odbioru wełny, czy gryzie, czy nie, ale ja naprawdę nie lubię, jak mnie jakiś sweter gryzie albo coś mi to wtedy przeszkadza. Nienawidzę i ten jest taki naprawdę miły. Znaczy, wiecie, czuć, że to jest wełna nawet w dotyku, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby tej wełny było jakoś tutaj dużo i przez to jest naprawdę całkiem fajny w odbiorze, nic nie kuje. Można tak, wiecie, się opatulić. <laughs> Na pewno jest cieplutkim swetrem. Bardzo fajny, naprawdę. Super. Bardzo mi się podoba. I też te rękawy mają takie, widzicie, jakby ściągasz i tu jest jakby taka bufka, nie wiem jak to określić. Bardzo ładnie to wygląda, tylko dla mnie niestety są za krótkie. Dobra, kochani, został nam jeszcze jeden sweter i koszulę. I powiem Wam, że nie wiem, czy coś zostanie. Ale fajne rzeczy, naprawdę bardzo fajne rzeczy. I coraz, powiem Wam, chętniej, coraz częściej zaglądam do Sinsaya, czy to do sklepu stacjonarnego, czy przez internet. Naprawdę mają w dobrej cenie fajne rzeczy. O, widzicie, że do takiego swetra już dużo fajniej wygląda. Dużo fajniej wygląda top z taką koronką. O. No słuchajcie, ten sweter też jest bardzo fajny. Jeżeli lubicie w takim, ja to mówię zawsze babciowatym stylu, ale teraz są modne takie swetry. Ja i tak przeważnie sobie podciągam te rękawy w swetrach, bo nie lubię mieć takich długich. I też moim zdaniem dużo lepiej wygląda podwinięty rękaw taki zbluzowany, czy to w bluzach, czy w swetrach. Jakoś tak dla mojej sylwetki wydaje mi się, że to wygląda dużo korzystniej. Także taki sweterek, tak wygląda z tyłu. Tu ma takie rozcięcie na tym ściągaczu. Tak wygląda z tyłu, naprawdę bardzo fajny i też jest taki bardzo przyjemny, ale tak jak mówię, on już nie jest z wełną, ale też wygląda naprawdę na taki porządny sweter, nie wygląda tak, wiecie, tanio. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dajcie znać, czy Wam się podoba, bo ten sweter mi się chyba najbardziej <laughs> podoba, mimo że jakby tak go wzięłam, a przymierzę. Te guziki mi się też podobają, zawsze takie właśnie jakby drewniane, takie szylkretowe, o, tak się to kiedyś też mówiło. Dobra, kochani, wskakuję w takim bądź razie w jedną z koszul, żeby zobaczyć, czy chociaż te koszule będą na mnie dobre, czy tak, nie wiem, bardzo mnie poniosło z tym rozmiarem, bo mam wrażenie, że każdą rzecz, no poza tym swetrem wełnianym mogłabym spokojnie zamówić w rozmiarze przynajmniej jednym mniejszym.
Ok, mam na sobie tą niebieską koszulę, kolor bardzo mi się podoba, zobaczcie, jak pięknie wygląda do twarzy, do niebieskich oczu i tak podbija w ogóle urodę. Też jakby blond włosy bardzo, wydaje mi się, korzystnie wyglądam w takim niebieskim kolorze. Cała koszula jest dość klasyczna, prosta, aczkolwiek też mam wrażenie, że coś tutaj nie do końca gra. Nie wiem, czy to jest kwestia takiego materiału. On jest dość sztywny. Jednak wolę coś takiego bardziej lejącego, z takim efektem, mimo że jest to oversize'owe, że tak jest bliżej ciała, wtedy wydaje mi się, że to też jakby wygląda trochę bardziej wyszczuplająco, a tu wydaje mi się, że no tak jakby wiecie, idzie to od biustu dość prosto, to nigdzie się nie układa tak, żeby podkreślić figurę, mimo że to jest oversize, tylko jakby cała czuje się taka szeroka i chyba mi się nie podoba, powiem Wam. Więc koszule idą do zwrotu, marynarka idzie do zwrotu, sweter idzie do zwrotu. Bardzo podoba mi się ten kożuszek, bardzo podoba mi się płaszcz, bardzo podoba mi się kurtka. I zastanawiam się nad tym, zastanawiam się nad kurtką, ale kurtkę muszę sprawdzić, czy jest w mniejszym rozmiarze, bo ta jest dużo za duża. Więc tak, kochani, kończymy, mierzymy. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobało to mierzymy. Tak jak Wam już mówiłam nieraz, wydaje mi się, że Sinsay mocno podniósł swój standard, jeżeli chodzi o materiały, uszycie, czy w ogóle klimat tych ubrań, które teraz są takie są moim zdaniem bardzo trafione i już nie są takie typowo młodzieżowe, tylko myślę, że każda i dziewczyna, i kobieta może znaleźć coś dla siebie i naprawdę w dobrej cenie. Więc zostawcie łapkę, jak Wam podobało się mierzymy. W komentarzach też koniecznie dajcie znać, którą rzecz według Was powinnam zostawić, w której Wam się najbardziej podobała. No i co? I widzimy się w kolejnym filmie, w kolejnym vlogu, także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!